Ona cicho wyciągnęła starą, czarną kartę, bez kodu kreskowego, bez numeru I D, tylko słabo świecący emblemat. Strażnicy wybuchnęli śmiechem. Co to? Etykieta od pudełka z ciastkami? Żartobliwie jeden z nich stuknął ją o skaner i zamarł, gdy system głośno ogłosił. Poziom nadpisania Zeta, witamy. Dowódca Mitchell w ciągu pięciu sekund. Cała baza zgasła, a kobieta, którą zakuli w kajdanki minutę wcześniej, teraz miała władzę dowodzić całą operacją. Sarah Mitchell stała przy bramie fortu Crestwood, rozległej bazy wojskowej ukrytej w wzgórzach Virginii. Jej zwyczajne dżinsy i wyblakła kurtka wyglądały nie na miejscu wśród starannie ubranych mundurów. Miała dwadzieścia osiem lat, ciemne włosy związane luźno w kucyk, twarz bez makijażu, oczy spokojne, ale zmęczone. Poranne powietrze było ostre, niosło szum odległych helikopterów. Trzymała małą, płócienną torbę, swoją jedyną własność, i tę czarną kartę, gładką, niepozorną, z dziwnym trójkątnym emblematem, który pulsował słabo jak bicie serca. Strażnicy, młodzi i pewni siebie, nie mieli pojęcia, na co patrzą. Widząc jej sfatygowane trampki, brak insygniów, uznali, że nie jest niczym ważnym. Ich śmiech ranił, ale Sara się nie poruszyła. Stała prosto, czekając, aż zorientują się sami. Hej, szybko! Czy możesz wyciągnąć telefon i kliknąć lubię to? Może zostaw komentarz poniżej, powiedz nam, co myślisz i zasubskrybuj kanał. Historie takie jak Sara zasługują na wysłuchanie, a twoje wsparcie daje nam siłę. Dobra, wróćmy do wydarzeń. Przy bramie panował chaos. Głośny sygnał skanera uciszył strażników, ale tylko na chwilę. Szeregowy Jenkins, chudy chłopak z krótką fryzurą i uśmieszkiem, jako pierwszy się otrząsnął. Fajny żart, powiedział, wyrywając kartę z jej ręki. Wydrukowałaś to w Kinkos? Machnął nią przed jej twarzą. Jego kolega, kapral Diaz, chichotał za jego plecami. Diaz, szeroki barków i głośny, pochylił się, by przejrzeć torbę Sara. Żadnej broni, żadnego sprzętu, rzucił, rzucając ją na żwir. Sprzedajesz przekąski, czy co? Dołączyła do nich sierżant Ruiz, ostrą wzrokiem zwężając oczy. To nie jest przystanek dla turystów, kochanie, powiedziała, przeszukując torbę, wyrzucając zużyty notes i długopis na ziemię. Znikaj. Sara spuściła wzrok na rozrzucone rzeczy, zacisnęła usta. Jestem tu na rozkaz, powiedziała cicho, ale
Pobawisz się swoimi świecącymi w ciemności zabawkami?
Inni żołnierze w pobliżu się śmiali, jeden naśladując dźwięk miecza świetlnego. Palce Sara zatrzymały się na karcie, na moment zacisnęła szczęki. Powoli podniosła ją i schowała do kieszeni.
Lepiej sprawdź swój system jeszcze raz, powiedziała spokojnie. Torres przewrócił oczami, pstryknął gumą do żucia i odmachnął, już odwracając się do następnej osoby w kolejce. Inni żołnierze przy punkcie kontrolnym, pięć lub sześć osób w starannie uprasowanych mundurach maskujących, zaczęli krążyć, ich buty skrzypiały na żwirze. Specjalista techniczny, szeregowy Larson, z okularami i nerwowym śmiechem zeskanował jej kartę ponownie, oczekując błędu. To musi być usterka, mruknął, ale skaner rozświetlił się na fioletowo, kolor, którego żaden z nich wcześniej nie widział. Śmiech ustał. Jenkins, wciąż trzymając kartę, rzucił ją z powrotem w stronę Sara, celując w jej pierś. Karta trafiła w jej kurtkę i upadła na ziemię. Podnieś to, księżniczko, powiedział ostro. Sara pochyliła się, palcami muskając kartę. Ruchy miała powolne, celowe. Wstała, wsunęła ją do kieszeni i spojrzała na Jenkinsa. Skończyłeś? Zapytała, ton spokojny, lecz cięty. Słowa uderzyły jak policzek, a uśmieszek Jenkinsa zbladł, lecz odwrócił się, mamrocząc coś w stylu cokolwiek. Kapitan Peterson, dowódca, wyszedł gwałtownie z wartowni, twarz miał czerwoną, mundur nienagannie wyprasowany. Miał około czterdziestu lat, krótkie ostrzyżenie i temperament, który sprawiał, że nowicjusze się cofały. Co do diabła tu się dzieje? Wrzasnął, patrząc wymownie na Sara. Myślisz, że włamiesz się do moich baz i systemów jakimś zabawkowym gadżetem? Nie czekał na odpowiedź. Zatrzymajcie ją, rozwiążemy to. Zanim Sara zdążyła się odezwać, dwaj żołnierze chwycili ją za ramiona. Ich uścisk był mocny. Ruiz zatrzasnęła kajdanki na jej nadgarstkach, metal głośno kliknął w porannym powietrzu. Mam specjalne uprawnienia, powiedziała cicho, wzrok utkwiła w Petersonie. On przerwał jej, podchodząc blisko, jego oddech gorący. Nikt nie mówi, jeśli ja nie pozwolę. Zaprowadzili ją do izolatki, kajdanki wbijały się w skórę. Jej torba została na ziemi. Gdy prowadzono Sara przez bazę, grupa żołnierzy poza służbą, wylegujących się przy koszarach, zauważyła ją w kajdankach. Kurtka była przesunięta. Szeregowy Malone, gadatliwy z ogoloną głową,
Powiedział z pogardą. Eskorta pchała ją do przodu, lecz zatrzymała się, jej wzrok spotkał się z Malonem. Ta torba jest więcej warta niż twoje słowa, szepnęła spokojnie. Żołnierze się śmiali, lecz uśmiech Malona drgnął, jego pewność zaczęła słabnąć. Izolatka była surowa. Betonowe ściany, metalowe krzesło, jedna żarówka migotała nad głową. Sara usiadła, mając ręce skuwane z tyłu. Kurtka była pognieciona po szarpaninie.
Peterson stał w drzwiach, skrzyżował ramiona, radio trzeszczało. Runner Prince? Powiedział Larsonowi, który gorączkowo pisał na terminalu. Pewnie jakaś aspirująca hakerka. Ruiz oparła się o ścianę z uśmieszkiem. Założę się, że ukradła tę kartę prawdziwemu żołnierzowi. Powiedziała na tyle głośno, by Sara usłyszała. Larson zerknął na ekran, palce zawiesił. Proszę pana, system się zawiesił, powiedział drżącym głosem. Peterson prychnął. Napraw to. Sara siedziała spokojnie, oddech równy, palce lekko zaciśnięte. Kajdanki brzęczały, nie patrzyła na nie, po prostu czekała. Wtedy zadzwonił czerwony telefon na biurku dowódcy, linia, której nikt nie odbierał. Peterson chwycił słuchawkę, szczęka mu się zacisnęła. Tak, proszę pana, powiedział, po czym zbledł. Kostki wybielały mu się na odbiorniku. Głos po drugiej stronie był na tyle głośny, że było go słychać. Czy właśnie założyłeś kajdanki Sarah Mitchell? To był generał Crowley. Jego ton jak grzmot. To ostatnia żyjąca agentka z operacji Dragon Eye. Peterson zerknął na Sara, usta mu się otwierały i zamykały. Natychmiast ją wypuść, rozkazał Crowley. Peterson zająknął się. Tak, proszę pana. Po czym odłożył słuchawkę i zwrócił się do Sara. Jego głos był słaby. Pani przerwała mu chłodno, jej spojrzenie było zimne. Nie potrzebuję przeprosin, potrzebuję współpracy. Ruiz zdjęła kajdanki, jej ręce drżały, unikając spojrzenia Sara. Sara pocierała nadgarstki, czerwone ślady powoli bledły. Peterson podał jej czarną kartę, jego palce były niepewne. Pani, nie wiedzieliśmy, powiedział, lecz Sara już się ruszyła, podnosząc torbę z żwiru na zewnątrz. Żołnierze patrzyli w milczeniu, ich wcześniejsza pewność siebie zniknęła. Jenkins próbował spotkać jej wzrok, ale Sara przeszła obok, kroki miała wyważone, płócienna torba zawieszona na ramieniu. Bramka, teraz otwarta, brzęczała cichym, elektrycznym dźwiękiem. Larson szepnął do Ruiza, poziom Zeta. To wyżej niż prezydent. Ruiz
Wyrazem twarzy zablokował jej drogę. Słyszał o incydencie przy bramie i nie był pod wrażeniem. To ty robisz cały ten hałas? Powiedział głośno, przyciągając spojrzenia żołnierzy w pobliżu. Złapał kartę z jej kurtki, trzymając ją jak trofeum. To wygląda jak zabawka dla dzieci. Chcesz, żebyśmy salutowali temu? Rzucił kartę do pobliskiego kosza na śmieci, śmiejąc się, gdy zbierali się żołnierze, niektórzy klaszcząc. Sara zatrzymała się, ręce luźno zwisały, spojrzała na kosz.
Podnieś ją, powiedziała. Jej głos był spokojny i stanowczy. Gorman parsknął, ale jego śmiech ustał, gdy Sara podeszła bliżej. Jej oczy były nieugięte. Zawahał się, a potem odwrócił się, zostawiając kartę w śmietniku. Wewnątrz sali operacyjnej panował zgiełk. Ekrany świeciły, oficerowie wydawali rozkazy, powietrze było gęste od napięcia. Sara weszła. Karta przypięta do kurtki. Emblemat łapał światło fluorescencyjne. Podpułkownik Doyle, zardzewiały weteran z utykaniem i wiecznym grymasem, zauważył ją i zamarł. Jego twarz wykrzywiła się. Jego głos rozległ się po całym pomieszczeniu. To przez ciebie moja drużyna zginęła! Uderzył raportem w stół. Papier się rozproszył. Mitchell, jedyna ocalała z Dragon Eye! Jego słowa były pełne jadu. Oficerowie przerwali rozmowy. Młody porucznik Harris z pewnym siebie uśmieszkiem i wypolerowanymi butami wtrącił się. Pewnie tylko schowała się za linią frontu, powiedział, odchylając się na krześle. Doyle wskazał na Sara. Nie należysz tu! W sali zapadła cisza. Wszystkie oczy skierowane na Sara. Stała na krawędzi stołu, ręce wzdłuż ciała. Czarna karta słabo świeciła. Doyle chwycił kubek z wodą i wylał ją na jej dokumenty. Atrament rozmazał się na stronach. Ups, powiedział jego szyderczy uśmiech szeroki. Harris zaśmiał się głośno i ostro. Gdyby nie ta dziwna karta, myłabyś naczynia, dodał. Sara spojrzała na zniszczone papiery. Jej palce drgnęły, ale twarz pozostała spokojna. Podniosła przemoczony stos, strząsnęła wodę i odłożyła na bok. Skończyłeś? Zapytała Doyle'a. Głos miała niski i spokojny. Pytanie wisiało w powietrzu bez odpowiedzi. Gdy Doyle odwrócił się, mamrocząc coś pod nosem. Sara podeszła do głównej konsoli, ruchy precyzyjne, ignorując schody. Położyła rękę na czujniku biometrycznym wbudowanym w stalowe biurko. Ekrany w pomieszczeniu migotały, następnie zapaliły się, pokazując trój...
Niepowodzenia misji. Spojrzała na Doyle'a. Nie byłam jedyną ocalałą. Byłam jedyną, która nas nie zdradziła. Sala zamarła. Twarz Doyle'a straciła kolor. Podczas briefingu następnego dnia Sara poproszono o przedstawienie analizy nowego zagrożenia. Gdy przygotowywała slajdy, major Kendall, oficer zawodowy o donośnym głosie i nawyku podważania podwładnych, przerwał. Stój! Powiedział z drwiną w głosie.
Teraz pozwalamy dziewczynie z kartą nas pouczać? Odwrócił się do sali, uśmiechając się. Założę się, że przyszła tu tylko po to, żeby ładnie wyglądać i machać swoją zabawką. Chwycił wskaźnik Sara i rzucił nim na stół, gdzie zatrzasnął się o dzbanek z wodą. Oficerowie się śmiali, niektórzy bili brawo. Sara zatrzymała rękę na projektorze i spojrzała na Kendalla. Ty tego potrzebujesz bardziej niż ja, powiedziała spokojnie, odsuwając wskaźnik z powrotem do niego. Śmiech ucichł, ale uśmieszek Kendalla pozostał. Jego oczy wyzywały ją do dalszej walki. Doyle trzymał się kurczowo stołu. Ręce mu drżały, jego wzrok błądził po ekranie. Harris, jego uśmiech zniknął, wpatrywał się w podłogę. Oficer z tyłu szepnął: ma dowody. Sara odsunięła się od konsoli. Jej karta wciąż świeciła. Usiadła, płócienna torba u jej stóp. W sali rozległy się szepty, ale nikt nie odezwał się do niej. Nie odważyli się. Otworzyła swój notes, ten, który Ruiz wyrzuciła na ziemię, i zaczęła pisać. Jej pióro drapało cicho. Mapa pozostała na ekranie. Jej dane powtarzały się, milczące oskarżenie. Krzesło Doyle'a skrzypnęło, gdy usiadł. Jego grymas zmienił się na coś cięższego, strach. Później w cichym korytarzu porucznik Harris dogonił Sara. Był zdenerwowany. Jego wypolerowane buty skrzypiały na kafelkach. Trzymał kubek kawy, ręce mu się wierciły. Pani, naprawdę przepraszam, powiedział cicho. Nie wiedziałem, kim pani jest. Wyciągnął rękę i położył ją na jej ramieniu. Jego uśmiech był wymuszony. Możemy zacząć od nowa? Naprawdę pani podziwiam. Sara zrobiła krok w tył, jej wzrok był ostry, przerwała mu. Zacząć od nowa nie znaczy wymazać wszystkiego. Jej głos był jak stal. Wyjęła czarną kartę z kieszeni i podała ją. Następnym razem naucz się czytać symbol, zanim ocenisz człowieka. Harris wziął kartę, palce
Bledło jak kurz.
Dookoła tętnił bas, ale poruszała się przez niego jak duch, niewidzialna, lecz nie do zanegowania. Podczas przerwy na lunch Sara siedziała w stołówce, tacka odstawiona na bok, notes otwarty. Grupa logistyków pod przewodnictwem sierżant Waller, kobiety o ostrym języku i zamiłowaniu do plotek, podeszła do jej stolika.
Więc to ty jesteś tą wielką gwiazdą z magiczną kartą? Waller mówiła głośno, przyciągając spojrzenia. Chwyciła notes Sara i przewróciła strony, śmiejąc się. Co to? Twój pamiętnik? Piszesz miłosne listy do swojego wyimaginowanego generała? Rzuciła go na tacę, rozmazując keczup na stronach. Klerki się śmiały. Jeden mówił, że pewnie wszystko udaje. Sara wytarła keczup serwetką. Jej ręka była spokojna. Spojrzała na Waller. Dużo mówisz jak na kogoś bez uprawnień, powiedziała cicho. Uśmiech Waller zamarł, ale odeszła. Jej śmiech był wymuszony. Tamtego popołudnia sala operacyjna była pełna. Oficerowie tłoczyli się przy głównym stole. Helikopter wylądował na zewnątrz. Wirniki uderzały o powietrze. Sekretarz obrony, wysoki mężczyzna w ciemnym garniturze, wysiadł, otoczony przez asystentów. Poszedł prosto do centrum dowodzenia, trzymając czerwony, zapieczętowany dossier. Sala stanęła na baczność, gdy wszedł. Jego wzrok przeszedł po obecnych, aż zatrzymał się na Sara. Dowódca Mitchell, powiedział tonem stanowczym, podając jej dossier. Witamy z powrotem. Doyle, stojący w rogu, był wyprowadzany przez żandarmerię ze spuszczoną głową. Jego utykanie było bardziej widoczne. Nikt na niego nie spojrzał. Sara otworzyła dossier. Jej twarz była spokojna. Zajęła miejsce dowódcy. Główny ekran rozświetlił się. Misja wznowiona. Dowódca Sarah Mitchell. Oficerowie stali prościej, szmery ustały. Karta Sara przypięta do kurtki świeciła delikatnie. Jej emblemat przyciągał wzrok wszystkich. Starszy oficer, pułkownik Vance, pochylił się do kolegi. Właśnie obrzuciliśmy lwa wodą. W kurtce dżinsowej. Mamrotał. Sara nie zareagowała. Rozłożyła papiery z dossier na stole. Jej ręce były pewne. Zaczęła odprawę zespołu. Jej głos był wyraźny. Jej obecność wypełniała pokój. Oficerowie słuchali. Notesy mieli otwarte. Wcześniejsze pogardy zapomniane. Podczas sesji szkoleniowej kilka dni później Sara została poproszona o pokazanie nowego protokołu szyfrowania. Gdy wyjaśniała kod, kapitan
Pozbierać kawałki. Jej ruch był powolny. Spojrzała na Laila. Właśnie straciłeś bezpieczny kanał swojej drużyny, powiedziała spokojnie. Uśmieszek Laila drgnął, ale wzruszył ramionami. Śmiech trwał dalej. Tego samego dnia przez bazę rozległ się alarm systemowy. Kanał zabezpieczony naruszony. Zespół techniczny namierzył to do jednostki Laila, gdzie protokół Sara, ignorowany przez niego, mógł zapobiec naruszeniu.
Pułkownik Vance, nadzorujący dochodzenie, wezwał Sara do centrum dowodzenia. Twój kod był bezbłędny, powiedział. Jego głos był szorstki, ale pełen szacunku. Podał jej nowy zestaw wydrukowanych notatek odtworzonych z jej plików. Prowadzisz naprawę. Lyle, stojący w rogu, został pozbawiony dowództwa, jego twarz była blada. Sara skinęła głową, jej karta lekko świeciła, wróciła do pracy. Wszystkie oczy w pokoju na niej się skupiały. Ale okrucieństwo nie skończyło się. Podczas przerwy Sara stała przy ekspresie do kawy, torba na ramieniu. Grupa młodszych oficerów, prowadzona przez porucznika Baxtera, zarozumiałego faceta z głośnym śmiechem i nawykiem chwalenia się znajomościami, zauważyła ją. Hej, to ta dziewczyna z kartą, powiedział. Jego głos niósł się w przestrzeni. Chwycił stos serwetek i rzucił nimi na materac. Jedna przykleiła się do jej kurtki. Posprzątaj swój bałagan, dowódczyni, wyśmiewał się, naśladując jej tytuł. Reszta się śmiała. Jeden z nich powiedział: założę się, że przyszła tu tylko na sesję zdjęciową. Sara złapała serwetki, palce mocno zacisnęły materiał i wrzuciła je do kosza. Jesteś głośna jak na kogoś bez uprawnień, powiedziała, patrząc prosto w oczy Baxtera. Jego śmiech ustał, ale grupa wciąż chichotała, gdy odchodziła. W stołówce Sara siedziała sama, jej taca trzymała kanapkę i szklankę wody. Kapitan Reynolds, oficer logistyki z fałszywym uśmiechem i reputacją plotkarza, usiadł naprzeciw niej bez zaproszenia. Więc Mitchell, powiedziała syropowatym głosem. Ta karta to sprytny trik, ale bądźmy szczerzy, nie jesteś jedną z nas. Pochyliła się, jej uśmiech się poszerzył. Słyszałam, że miałaś szczęście w Dragon Eye. Ukrywałaś się, podczas gdy prawdziwi żołnierze walczyli. Stół obok zamilkł. Żołnierze podsłuchiwali. Sara odłożyła widelec, ruch miała powolny, spojrzała na Reynoldsa. Szczęście nie zostawia blizn, powiedziała cicho. Reynolds mrugnęła.
Zagrożenie. Ten sam schemat co Dragon Eye.
Wysłał plik, dane zaszyfrowane, dostępne tylko za pomocą jej karty. Sara położyła ją na skaner, a ekran rozświetlił się poufnymi przechwyceniami, kodami, które widziała lata temu w bunkrze na pustyni. Jej ręce drżały, gdy dekodowała je pod ostrzałem. Oficerowie w pomieszczeniu, nieświadomi transmisji, widząc ją samą stojącą, jej karta świeciła. Jeden szepnął: teraz ona prowadzi ten pokaz. Podczas przeglądu bezpieczeństwa całej bazy Sara została poproszona o audyt logów dostępu. Prezentując wyniki, major Stanton, zarozumiały oficer kochający publiczne wystąpienia, wstał i przerwał.
To strata czasu, powiedział donośnie. Nie potrzebujemy cywila z ładną kartą, który mówi nam, jak mamy robić swoją robotę. Chwycił jej raport, zgniótł go i wrzucił do niszczarki. Maszyna głośno zagrzmiała. Idź szpiegować gdzie indziej, powiedział, a sala wybuchła śmiechem. Sara stała spokojnie. Jej twarz była opanowana. Wyciągnęła kopię zapasową z torby. Twoje logi pokazują nieautoryzowany dostęp, powiedziała jasno. Śmiech Stantona ustał, jego oczy zwęziły się, ale salwa wyzwisk trwała dalej. Następnego ranka rozesłano tajnie memorandum, że zespół Stantona został oznaczony za liczne naruszenia bezpieczeństwa, wszystkie powiązane z logami audytowanymi przez Sara. Sam generał Crowley zadzwonił do Stantona do swojego gabinetu, gdzie była obecna Sara. Jej raport leżał na biurku. Zignorowałeś ją, powiedział Crowley, jego głos był chłodny. Teraz twój zespół ma zakaz wyjścia z bazy. Kariera Stantona ucierpiała. Jego nazwisko usunięto z listy awansów. Sara siedziała cicho, karta przypięta do kurtki. Stanton odchodził ze spuszczoną głową. Atmosfera w pokoju się zmieniła. Jej obecność stała się cichą siłą, a raport świadectwem jej umiejętności. Sara wróciła do sali operacyjnej. Jej dossier rozłożone, pióro przesuwało się po notatniku. Baxter, przechodząc obok, próbował przeprosić. Jego głos był cichy. Pani, nie miałem na myśli, że ją przerwała, nie podnosząc wzroku, nie nadaj jej tonu. Odsunął się, buty głośno stuknęły. W ciszy pokój zmienił się teraz. Oficerowie zerknęli na nią, ich spojrzenia były ostrożne, pełne szacunku. Jej karta wciąż przypięta do kurtki była cichym ostrzeżeniem. Nie musiała jej błyskać, nie musiała mówić, jej obecność wystarczała. Jej autorytet wycięty w powietrzu jak ostrze. Podczas ćwiczeń szkoleniowych
Treningowy i rzucił go u jej stóp, śmiejąc się. Przeczytaj, kochanie. Nowicjusze chichotali, ich oczy biegały po Sara. Podniosła podręcznik, strzepała kurz i podała z powrotem. Flank twojej drużyny jest odsłonięty, wskazała na pole. Śmiech Malona ustał, jego oczy się zwęziły, ale odwrócił się, wydając rozkazy. Później w bezpiecznym pomieszczeniu serwerowym Sara analizowała dane Pentagonu, gdy system się zawiesił. Zespół techniczny prowadzony przez specjalistę Cartera, nawca z urazą, obiecał winę Sara.
Ty i twoja fantazyjna karta pewnie to zepsułaś, powiedział głośno, a zespół kiwał głowami. Odłączył jej terminal, jej ekran zgasł. Idź po kawę czy coś, rzucił. Sara stanęła spokojnie, podeszła do głównej konsoli, położyła kartę na skanerze, a system się zrestartował, pokazując log. Zagrożenie zneutralizowane przez użytkownika Mitchell. Szczęka Cartera opadła, jego zespół zamilkł. Sara usiadła z powrotem, jej pióro znów się poruszało, szum w pokoju był jedynym dźwiękiem. Centrum dowodzenia bazy było ciche, gdy przybył mąż Sara, wysoki trzydziestolatek z cichą siłą. Jego cywilne ubrania ukrywały obecność zmieniającą atmosferę. Nie przedstawił się, nie musiał. Pułkownik Vance, stojący niedaleko, rozpoznał go, byłego agenta, teraz prywatnego kontraktora powiązanego z najwyższymi kręgami. Sir Vance, powiedział, odsuwając się na bok. Pokój ucichł, oficerowie spojrzeli w górę. Baxter zamarł, kubek kawy w połowie drogi do ust. Reynolds odwróciła wzrok, jej uśmiech zniknął. Sara stanęła, jej karta wciąż świeciła, spotkała jego wzrok. Skinął głową w drobnym geście, a ona poszła obok niego z płócienną torbą w ręku. Konsekwencje przyszły szybko. Jenkins został zwolniony. Jego wyśmiewające zdjęcie karty Sara wyciekło do internetu, kończąc jego karierę. Ruiz została zdegradowana. Jej uśmieszek zastąpiła praca papierkowa. Malone stracił stanowisko instruktora po tym, jak Sara ostrzegła o odsłonięciu flanku, ratując ćwiczenia przed katastrofą. Plotki o Reynolds dogoniły ją, jej uprawnienia bezpieczeństwa zostały cofnięte, gdy jej kłamstwa wyszły na jaw. Doyle stanął przed sądem wojskowym, konta bankowe łączące go z zdradą były niepodważalne.
Są ciche, toczone spojrzeniem, krokiem, prawdą, której nikt nie może zaprzeczyć. Sara nosiła ten ciężar nie dla chwały, lecz dlatego, że był jej. Ty też go nosisz po swojemu. Nie jesteś sama. Skąd oglądasz? Zostaw komentarz poniżej i kliknij obserwuj, by iść ze mną przez złamane serce, zdradę i w końcu uzdrowienie.